Moje cele są moją siłą napędową. Marzenia są moim przewodnikiem w życiu. Każdy dzień to krok w stronę spełniania moich marzeń. Sukces to efekt mojego poświęcenia. Jestem zdeterminowany, by osiągnąć swoje cele. Marzenia nadają sens mojemu życiu. Dążę do spełniania swoich marzeń. Cele są moim drogowskazem do sukcesu. Moje życie pełne jest pasji i celów.